Witajcie, z tej strony Kuba, a to jest WWE Backstage po wczorajszej gali Monday Night Raw, ostatniej gali Raw przed WrestleManią 40, tą, która jest już w sobotę i w niedzielę, już w ten weekend. Tak wielka gala w świecie WWE, na której naprawdę wydarzy się mnóstwo, jestem o tym przekonany i przede wszystkim będą miały miejsce niesamowite walki, te, które są zapowiedziane i być może te, które odbędą się na gali, o których jeszcze nie wiemy. Kto wie, kto się pojawi, kto wie, co się wydarzy, kto wie, czym WWE nas zaskoczy, a być może kim. Oczywiście gala Raw gościła w Barclays Center, był zapowiedziany The Rock, był zapowiedziany Roman Reigns, którzy otworzyli galę. Oczywiście w bardzo mocnym stylu podkreślili, że zleją oczywiście Cody'ego Rhodesa oraz mistrza świata wagi ciężkiej, czyli Setha Rollinsa w tag team meczu w sobotę na WrestleMania. Seth Rollins ze swoim tytułem mistrzowskim pojawił się w publiczności, ale po chwili również zostało oznajmione przez Solo, że nie zmierzy się dziś Seth Rollins ani z The Rockiem, ani z Romanem Reignsem. Zmierzy się z nim i do tej walki miało dojść i do tej walki rzeczywiście doszło. Walka wieczoru, panie i panowie, pierwszy raz po kilku miesiącach przerwy spowodowanej kontuzją Seth Rollins wrócił do akcji, Seth Rollins zaliczył rozgrzewkę przed Raw, Seth Rollins stoczył pojedynek z Solo Sikoą. Jednak wydawało się, że to się nie skończy w taki sposób, no i oczywiście wiemy doskonale, że się nie skończyło. Biorąc pod uwagę to, że w walce o tytuł interkontynentalny rywalizacja nabierała tempa przez ostatni czas, po gauntlet meczu, który zagwarantował miano pretendenta Samiemu Zaynowi, ten nie zwalnia tempa. Tydzień temu przegrał z Bronsonem Reedem, jednak The Big Bronson Reed zaliczył rewanż właśnie w walce z Samim Zaynem tutaj na Raw w Nowym Jorku, jednak niestety walka zakończyła się w zupełnie inny sposób. Oczywiście wielki przegrany, którego tak bardzo publiczność dopingowała i chwaliła, czyli oczywiście tak zwany Shorty G kiedyś z WWE w roku 2019, Chad Gable, pojawił się właśnie atakowany przez mistrza interkontynentalnego, najdłuższego mistrza interkontynentalnego w historii WWE, czyli oczywiście tutaj Gunthera, który Gunther właśnie nim zamiatał. Zamiatał na zapleczu, zamiatał na arenie. To odwróciło uwagę samego Zayna, no i tym samym cóż, najpierw Gable oberwał od Gunthera, później sam Sami Zayn oberwał od Gunthera. No i ten padł ofiarą bardzo mocnego clothesline'u właśnie na stage'u. Niesamowite to było, ponieważ jeszcze dołożył Big Boot Gunther, no i tym samym podkreślił, że tytuł będzie obroniony właśnie w sobotę pierwszego dnia z WrestleManią. No jakby nie było, no atmosfera jest podgrzana, czekamy na tę walkę. Jestem bardzo ciekaw, co by było, gdyby naprawdę do tej walki doszło, tylko że nie z samym Zaynem, a z Brockiem Lesnarem. Sytuacja naprawdę byłaby Zgoła odwrotna. No i tym samym mieliśmy później brawl między mistrzynią świata kobiet WWE, czyli oczywiście Rhea Ripley, a pretendentką Becky Lynch. No naprawdę atmosfera jest niebywała. Walka ta również odbywa się w sobotę, no i tym samym czekamy z niecierpliwością. Ja mówiłem, że to jest jedna z najważniejszych walk ostatnich lat, jeżeli chodzi o dywizję kobiecą. Naprawdę, dwie panie, które nie dają sobą pomiatać, dwie panie, które można by powiedzieć, że czują krew, czują rzeczywiście tą złą, jak i dobrą krew. No i nawet ochrona nie powstrzymała, nawet Adam Pearce, nikt z zaplecza nie był w stanie rozdzielić tej dwójki. Naprawdę było bardzo, bardzo mocno. Biorąc pod uwagę, że mówię tutaj o najważniejszych wydarzeniach z Raw, no to trzeba również powiedzieć, że na zapleczu w segmencie dowiedzieliśmy się, że to uwaga, The Tribal Chief Roman Reigns wprowadzi do Hall of Fame Paula Heymana. No oczywiście wiemy doskonale, że miał być to Brock Lesnar, ale stało się, jak się stało. No cóż, przyszedł czas oczywiście na walkę wieczoru Monday Night Raw, czyli Seth Rollins vs Solo. O, jak miło było zobaczyć ponownie Rollinsa walczącego na żywo w WWE. Był to Bloodline Rules Match, czyli jeszcze stypulacja, której w WWE nie widzieliśmy. Żadnych dyskwalifikacji, <clears throat> dziać się po prostu może dosłownie wszystko. Teoretycznie wiedzieliśmy, że walka i teoretycznie zwycięzca nie ma znaczenia. Po powerbombie prosto w drewniany stół oraz curb stompie od Rollinsa, ten praktycznie walkę wygrał, jednak pojawił się The Rock, który oczywiście musiał namieszać. Miał zaatakować Rollinsa, ale powrócił Cody Rhodes, którego Rock rozkrwawił przecież na parkingu, na fantastycznym Raw w Chicago sprzed tygodnia. No i tym razem Cody przyszedł, aby mu odpłacić. Niestety to, co się stało, to rzeczywiście fantazja, fantazja Cody'ego, ponieważ ten nie był w pełni sił, aby mógł tutaj naprawdę namieszać, aby móc tutaj coś wskórać, cokolwiek zdziałać. No i oczywiście, jak doskonale wiemy, Bloodline przejęli pałeczkę. Miał być Rock Bottom na stole komentatorskim, kiedy Rollins połączył swoje siły właśnie z Codym Rhodesem, jednak pojawił się Roman Reigns, który odciągnął Cody'ego, zaatakował Rollinsa, no i tym samym The Rock zdjął tytuł z napisem The American Nightmare, ten sam skórzany pas, na którym tydzień temu pisało oczywiście Mama Rhodes. Zarówno Reigns, jak i Rock zlali swoich rywali z WrestleMania pasem i takim obrazkiem zakończyliśmy galę Raw. Jeszcze wcześniej dorzucił potężny, potężny, naprawdę potężny spear Roman Reigns swoim rywalom. The Rock wyzywał w ringu Solo jeszcze trzymał Cody'ego, jak ten lał go pasem prosto po plecach. No, powiedzmy sobie szczerze, było to naprawdę niesamowite. Dostać takim pasem, no to naprawdę musiało boleć. No i tym samym akcent został niesamowicie, że tak powiem, skwitowany na Raw. Akcent WrestleMania, akcent tag team meczu, akcent jednej z największych walk w historii. Bez wątpienia. WrestleMania pierwsza, Hulk Hogan i Mr. T versus Paul Orndorff oraz Roddy Roddy Piper, gdzie sędzią specjalnym był Mahomet Ali. WrestleMania 40, 39 lat później mamy walkę The Rock i Roman Reigns, czyli Bloodline versus oczywiście Seth Rollins i Cody Rhodes. Tym samym tutaj pasów mistrzowskich nie ma na szali, ale pamiętajmy, że tytuły będą drugiej nocy bronione. Myślę, że fani na pewno są zadowoleni z tej jakże mocnej końcówki właśnie Raw w Brooklynie. Publiczność lubi The Rocka, to już nie są te czasy, że buczą na heelów, a jednak dopingują i cheerują face'ów. Oczywiście po tym, że The Rock zabrał miejsce Cody'emu, był lekko buczany, no lekko, bardzo mocno w internecie skrytykowany, nie tylko przez lokalną publiczność w USA, ale także przez wszystkich fanów na całym świecie. Jednak ta chyba nienawiść odeszła w momencie, w którym fani widzą, że The Rock gra świetnie swoją rolę heela, no i tym samym oczywiście Cody Rhodes ma swoją walkę o tytuł po tym, jak wygrał Royal Rumble. Co do karty walk WrestleMania 40, no to rzeczywiście jest ona już całkowicie znana. Znamy walki te, które odbędą się w sobotę i te również, które odbędą się w niedzielę. Pozwólcie, że w tym momencie na koniec tego odcinka przedstawię Wam całą właśnie kartę WrestleMania, która odbędzie się w sobotę. Oto sobotnia karta walk. Oczywiście walka wieczoru Roman Reigns oraz The Rock kontra Cody Rhodes i Seth Rollins. Oprócz tego zobaczymy walkę pomiędzy nikim innym jak The Mummy versus The Man, czyli World Women's Championship is on the line. W starcie o tytuł interkontynentalny Sami Zayn versus Gunther, Brat versus Brat, czyli Blood versus Blood, Jey versus Jimmy Uso. Zobaczymy ladder match o pasy tag teamowe z udziałem sześciu drużyn. Zobaczymy również walkę, która na SmackDown została dodana. Sześcioosobowa walka kobiet. Oprócz tego inny tag team match. Tak, panie i panowie, mamy Luchadorów przeciwko Dominikowi Mysterio oraz Santosowi Escobarowi. Dragon Lee i Rey Mysterio łączą swoje siły. No, znowu mamy potyczkę ojca z synem, czyli Dominik i Rey znowu kolejny raz w jednej walce przeciwko sobie na WrestleMania. Ale dobrze, niech jednak dają sobie popalić. Kolejna rodzinna walka. No i oczywiście WrestleMania Sunday, Reigns vs. Rhodes o Undisputed WWE Championship, Rollins kontra McIntyre o World Heavyweight Championship, Iyo Sky vs. Bayley o WWE Women's Championship.
Triple Threat Match, czyli Logan Paul versus Kevin Owens versus Randy Orton o United States Championship oraz oczywiście dwie walki, na które ja osobiście bardzo czekam, chociaż jakieś specjalnie ważne nie są. Chociaż patrząc na to, że na SmackDown są niesamowite podbudowy rywalizacji AJ Stylesa z LA Knightem, tak jednak myślę, że ta walka będzie dobra. Tak jak kiedyś pod jednym filmem widz zasugerował, tak ja także uważam, że to powinien być Steel Cage Match, żeby jednak dać te różne rodzaje walk na WrestleMania, ale jest to normal match, więc myślę, że akurat też będzie walka fajna. No i mamy, uwaga, Six Man Tag Team Match, ale nie jest to zwykła walka, czyli dwie drużyny, Bobby Lashley i Street Profits versus The Final Testament, ponieważ jest to Six Man Street Fight, Philadelphia Street Fight Match. Żadnych wyliczeń, żadnych dyskwalifikacji, anything goes. Myślę, że WrestleMania zapowiada się całkowicie, bardzo, bardzo, <laughs> całkowicie, całkowicie super i całkiem super. Jeszcze będzie dużo filmów przed WrestleManią, więc naprawdę jest na co czekać. No to byłoby na tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Szybki odcinek z omówieniem najważniejszych wydarzeń na Raw. Kilka momentów, kilka walk pominąłem, ale tam praktycznie nic szczególnego się nie działo. No nic, powoli dobiega okres drogi do WrestleManii, dobiega końca ten okres, więc jakby nie było, najciekawsze dopiero przed nami. I pamiętajcie, sobota, niedziela, WrestleMania. Do usłyszenia, pozdrawiam was, słyszymy się w kolejnych filmach. Cześć.